Dzień dobry, mam nadzieję, że dzisiaj to naprawdę będzie krótko, bo o 10:45, o ile dobrze pamiętam, konferencja w Sejmie, w której biorę udział. No i pewnie transmisja też tutaj na naszym kanale. Rzecz oczywiście dotycząca bezpośrednio tego, co dzisiaj najważniejsze, czyli sytuacji za naszą wschodnią granicą. Nie wiem, czy widzieliście wczoraj ten sondaż, który przeprowadzono w Rosji, w którym 70% Rosjan popiera tę inwazję, a 75% mówi, że trzeba zaatakować też Polskę, mówiąc w już wielkim skrócie, 40 parę procent chyba, że kraje bałtyckie, więc widzicie, w jakim świecie przyszło nam żyć i z kim nam przyszło graniczyć. Ja wielokrotnie też powtarzam, że to akurat te 70%, które im wychodzi w różnych badaniach, to jest 1 do 1 nie tyle rosyjskie społeczeństwo, co rosyjska propaganda, bo tak naprawdę o tych kierunkach, w których pójdzie rosyjskie społeczeństwo, decydować będzie pewnie nie 70% ludności mieszkającej gdzieś w tak zwanej głubince, gdzieś na peryferiach, bez kontaktu z resztą świata, tylko z propagandą putinowską, tylko te 20% klasy średniej urzędniczej, tych, którzy dzisiaj no, są chyba poważnie zaniepokojeni tym, co się dzieje. Natomiast no, oczywiście nie możemy powiedzieć sobie, że nie ma zagrożenia. Nie możemy sobie powiedzieć, że Putin, machając takimi wynikami badań, niezależnie od tego, jak będziemy je oceniać, zdecyduje się przyciśnięty do ściany robić bardzo złe rzeczy. Dzisiaj w nocy słyszeliście na pewno, ostrzelane zostało Lwów, a więc to się zaczyna dziać coraz bliżej naszej granicy. Wydaje się, że próbowali trafić w lotnisko, ale nie trafili. Przynajmniej mer Lwowa mówi, że nic mu nie wiadomo o uszkodzeniach lotniska, że jakieś budynki obok zostały uszkodzone. W każdym razie Rosjanie poczynają sobie tutaj śmiało, no ale też zwróćcie uwagę na całą tę otoczkę sytuacji, to znaczy nadal nie zajęli Kijowa. Tak mieli to zrobić w ciągu pierwszych 3 dni, minęły już ponad 3 tygodnie. No i co teraz, tak? Co z tym strategicznym celem Putina? Wydaje się, że tam oczywiście przebąkiwane są z lewej czy z prawej w opowieści o tym, że są rozmowy pokojowe, ale to równie dobrze może być gra na czas i próba rozmiękczenia, przeczekania, dania sobie czasu na przegrupowanie sił, na wzmożenie zaopatrzenia, na poukładanie logistyki, żeby potem zaatakować, więc tutaj też myślę, że i Zełenski, i cała reszta nie mają wątpliwości co do tego, że mogą być w ten sposób rozgrywani. Tak czy siak, patrząc na to, co się dzieje, nie można mieć wątpliwości, że rację mają ci, którzy dzisiaj nazywają Putina zbrodniarzem wojennym. Nie mają wątpliwości, mają rację ci, którzy dzisiaj bardzo wyraźnie mówią, że potrzebujemy zupełnie nowego sposobu myślenia i o polityce w Polsce, i w Europie, i o naszych priorytetach. Widzieliście, że ustawa o obronie ojczyzny, którą zaproponował ten rząd i Kaczyński, przeszła przez Sejm i Senat w ekspresowym tempie. Dzisiaj będzie podpisana przez prezydenta bez poprawek. To nie dlatego, że my uważamy, że to jest idealna ustawa. Broń Boże, myśmy mieli mnóstwo do tego poprawek. Nasz poseł Mirek Suchoń, który jest w Komisji Obrony, wielokrotnie je przedstawiał. Natomiast my będziemy po prostu tę ustawę nowelizować później. Ona dzisiaj musi wejść w życie, żebyśmy zaczęli już inaczej w ogóle myśleć po uruchomieniu w całej tej sytuacji przez Putina, żebyśmy zaczęli inaczej myśleć o naszych wydatkach, o naszych siłach zbrojnych. Natomiast tam jest wiele rzeczy, które trzeba poprawić i będziemy to nowelizować, będziemy takie projekty nowelizacji zgłaszać. Szkoda, że rząd czasami działa w trybie, że tak powiem, następczym, a nie przed. Widzimy to choćby z tą ustawą specjalną o cudzoziemcach. Przecież od samego początku mówiliśmy o tym, że trzeba wykreślić tam to słowo bezpośrednio i doprowadzić do tego, żeby ci, którzy będą uciekali przez Słowację na przykład, albo przez Mołdawię w jakiś inny sposób też tacy byli, żeby mogli na przykład z Mołdawii, uciekali do Mołdawii przez mołdawską granicę, bo tam mieli bliżej, i na przykład przedostawali się do Rumunii, z Rumunii lecieli albo wyjeżdżali dalej. Takie rzeczy powinny być już dawno rozpoznane przez rząd i przez piszących tę ustawę. Teraz będzie nowelizacja, ledwo ustawa została podpisana, już będzie nowelizowana, to będzie wykreślane. Będą jeszcze inne zmiany, należy przypuszczać, i dotyczące obowiązku szkolnego i jeszcze wielu innych rzeczy, które trzeba uporządkować, a które, ponieważ to było robione bardzo szybko, zrobione nie zostały. My oczywiście też będziemy w tym uczestniczyć i będziemy wspierać te dobre rozwiązania, bo skala kryzysu jest, wiecie, jak wielka i wielokrotnie już o tym mówiliśmy, nie ma sensu tego bardziej powtarzać. Przyglądamy się też bardzo uważnie tej sytuacji gospodarczej, która dzisiaj nas dotyka. Zadajemy pytanie, widzieliście na moich mediach społecznościowych, dlaczego, a mogłoby paliwo dzisiaj być tańsze o co najmniej złoty 50 w niektórych przypadkach, gdyby Orlen, nasz krajowy prawie monopolista, sprzedawał rzeczywiście tę ropę po uczciwych cenach, którą kupił w zupełnie innych cenach. Odsyłam tutaj do materiałów, które macie na Facebooku, które macie w naszych mediach społecznościowych. Zadawajmy te pytania rządzącym, zadawajmy te pytania Obajtkowi, zadawajmy te pytania w Orlenowi, dlaczego kupuje tanio, a sprzedaje drogo, kiedy ludzie i tak są pod potężną presją inflacyjną, kiedy coraz częściej mówi się o tym, że czeka nas stagflacja, czyli recesja gospodarcza albo stagnacja gospodarcza, brak wzrostu połączone z inflacją, co nie jest dobrym scenariuszem, kiedy ludzie potracili zdolność kredytową z dnia na dzień, a rynek najmu się kompletnie zapchał, bo i uchodźcy, no i właśnie ci, którzy już nie mogą dostać kredytu. Ludziom raty kredytowe porosły pod sufit i nie wiedzą, jak będą mogli to obsłużyć. A my co chwila mamy jakieś specjalne wydatki, które się pojawiają tu czy gdzie, które musimy ogarnąć, bo jest wojna. I teraz jest pytanie, czy tu jest jeszcze jakiś pilot, czy tu jest jakiś sternik, który nad tym panuje i który to widzi, czy tylko po prostu próbujemy przeżyć z dnia na dzień i jakoś się dalej przeczołgać. Więc robimy to, co może zrobić, będąc w opozycji, a więc przyglądamy się, pilnujemy, zwracamy uwagę, apelujemy i liczymy na to, że podejmiecie dobre decyzje, kiedy dojdzie do wyborów. Bardzo, bardzo na to liczymy. A ja mówiąc o wielu różnych wspaniałych rzeczach, które zrobiła nasza cała wspaniała armia wolontariuszy i nadal robi w Stowarzyszenia Polska2050, chciałbym zareklamować tutaj też na chwilę naszą, moją dobrą fabrykę, w tym sensie moją, że założyłem w tę fundację, która, jak wiecie, wspaniale działała i na granicy, teraz przenosi się w sektor, nie tylko, znaczy teraz otworzyła też taką filię we Lwowie, gdzie działa dobroczynnie, tam są przedstawiciele Dobrej Fabryki, natomiast na bieżąco działając, natomiast będzie szła teraz w stronę mechanizmów, narzędzi edukacyjnych dla dzieci, które się w Polsce znalazły. Prace nad tym trwają. Wymyślili bardzo fajną rzecz. Ja sobie nabyłem i sobie nabędę jeszcze więcej, porozdaję. Chcę wam tylko pokazać, żeby to było widać. Muszę te przekrętki wszystkie zrobić, żeby się patrzyło w drugą stronę. O, <clears throat> teraz będzie w tę stronę, którą trzeba. To jest taka świeczka, która jest świeczką ukraińską, światło dla Ukrainy, znaczy w kolorach flagi ukraińskiej, zapach drzewo sandałowe, z takim eleganckim też wieczkiem, Dobra Fabryka, można sobie taką świeczkę zapachową w domu zapalić. Dobra Fabryka robi taką akcję, żeby palić ją co czwartek wieczorem. Ja wczoraj nie zapaliłem, bo miałem tutaj urwanie głowy z małymi obywatelkami, ale myślę, że to jest w ogóle fajny pomysł, żebyśmy taką świeczkę kupili, no bo ona jest fajnym takim, że tak powiem, ładną rzeczą, tak? I ładnie pachnącą w domu. Świeczek zapachowych czasami jeszcze wciąż nas jeszcze czasami stać na to, żeby sobie raz na jakiś czas zapalić, niektórych z nas przynajmniej, wciąż, ale to też jest taka rzecz, która może być, wiecie, jakby to powiedzieć, no takim przypomnieniem, takim memento, że jasne, że jak Putin zobaczy świeczki w naszych oknach, to nie jest tak, że zaraz weźmie i ucieknie i powie, ojej, oni palą świeczki w oknach, jak ja się strasznie boję i co teraz, zapalili świeczki w oknach, może skończę wojnę na Ukrainie. Ale to nie jest o Putinie, to jest o nas. To jest o tym, że jak będziemy patrzyli na tę świeczkę, to będziemy sobie przypominali o tym, o potrzebie solidarności, o wrażliwości, o tym, że wymaga się od nas dzisiaj bardzo dużo, bo często zaopiekowania się ludźmi, z którymi na przykład nie czujemy chemii, którzy są bardzo różni, bo ludzie to ludzie i mają różne sposoby życia, funkcjonowania, wrażliwości i tak dalej.
Że to nam będzie, że tak powiem, w nas będzie podsycał ten ogień, którego potrzebujemy, żeby nadal na tę całą sytuację być wrażliwymi, bo dzisiaj to my jesteśmy tymi, którzy pomagają. Nie daj Boże, żeby zdarzył się taki świat, w którym to my będziemy tymi, którym trzeba będzie pomagać. No ale widzicie, jak to się wszystko przewraca dzisiaj z dnia na dzień, więc bardzo serdecznie wam polecam i reklamuję ten fajny, fajny pomysł takiego przypomnienia, takiego memento, takiego, nie wiem jak to powiedzieć, no chyba memento najprościej, czegoś, co będzie nam przypominało o tym, co się musi w nas dziać i jak ten ogień, to światło musi w nas płonąć, niezależnie od tego, jak jest ciężko, a jest bardzo ciężko i to widzimy bardzo też wyraźnie, próbując rozwiązywać problemy wielu ludzi, których wzięliśmy na pokład. Ktoś pyta, dobrafabryka.pl, tam znajdziecie te świeczki. Oczywiście też zachęcam do tego, żeby wspierać działania naszego stowarzyszenia w tym czasie, bo te działania też są bardzo wieloaspektowe, to i kwestie transportowe, i bezpośrednio socjalne, i psychologiczne. Tutaj możecie też kontaktować się z naszymi regionalnymi oddziałami Polski 2050 i mocno nas wspierać. Igor Zaleski pyta, zajmujesz się polityką czy reklamą świeczek? Jednym i drugim się zajmuję, jak widać chyba całkiem sprawnie to łącząc. Świeczki to cel absolutnie dobroczynny, polityka to robienie dobra na rzecz innych ludzi. Zrobię wszystko i wszystkimi metodami, żeby więcej dobra na świecie było niż mniej, niż zła. Polityka jest jednym z narzędzi do osiągania tego celu, więc nie widzę tutaj żadnej sprzeczności. Poruszamy się cały czas w takim obszarze robienia dobra. Widzieliście, tutaj ktoś pyta, czy widziałem wczorajszą konferencję Konfederacji. Tak, znaczy na szczęście nie widziałem, tylko słyszałem o niej, że dziennikarze wyszli i odwrócili się operatorzy kamer. Uwaga, nigdy nie mówimy kamerzyści, pamiętajcie, ja parę lat miałem do czynienia z telewizją, nie mówimy kamerzyści, mówimy operatorzy kamer. Więc operatorzy kamer się odwrócili i nie chcieli tych bredni, które wygłaszał Braun ze swoimi kolegami powielać. Bardzo dobrze, tak właśnie powinno być. Wszyscy ci, którzy dzisiaj chcąc lub nie chcąc, świadomie lub nie, grają rolę pożytecznych idiotów Putina w naszej polityce, proponując jego antyuchodźczą propagandę. Przecież wiadomo, że Putin też marzy o tym, żeby ta karta w Polsce została rozgrywana i żeby się gotowało, żeby się piekliło, żeby się coś złego działo u nas, żebyśmy się znowu teraz zaczęli kłócić, żebyśmy się żarli. Braun i cała reszta idą dokładnie tą linią, a więc Konfederacji serdecznie dziękujemy i różnym innym eksponowanym, jak mówię, nie wiem, czy to nieświadomie z głupoty, czy zupełnie świadomie rosyjskim liniom narracji, które w polskiej polityce się pojawiają, bo potrzebujemy deputinizacji polskiej polityki i też twardo będziemy o tym mówić. Dzisiaj potrzebujemy bardzo, bardzo konkretnych działań. Dzisiaj potrzebujemy właśnie deputinizacji polityki w Polsce, żadnych więcej Orbanów, Le Pen, pomysłów takich, jak zgłaszają niektórzy od Konfederacji. To też tak widziałem bardzo ładnie cyrylicą jest niekiedy zapisywane już dzisiaj w niektórych sondażach, ale też potrzebujemy zablokowania tirów rosyjskich i białoruskich. Nie wiem, dlaczego bohaterski polski rząd, który może pociągiem pojechać do Kijowa, nie może zablokować białoruskich i ruskich tirów na polskich drogach. Przecież to od 3 tygodni to wołamy, od początku wojny. Co jeszcze się musi stać? Żadnej Brukseli nie trzeba pytać, żadnego Unii Europejskiej. To po prostu może zrobić premier kraju, robiąc osłony dla polskiego sektora transportowego i realizując choćby tę poprawkę, o której mówimy, że na 3 złote przeznaczane na pomoc Ukraińcom, złotówka do polskich firm, które dzisiaj też dostają potężnie w kość, a jak polskie firmy będą się miały lepiej, <clears throat> to będą zatrudniały również Ukraińców do tego, żeby mogli utrzymać siebie i swoje rodziny tutaj i zakorzenić się i szczęśliwie funkcjonować i żyć. To jest zadanie polskiego rządu, żeby zapewnić tę osłonę i ona powinna zostać zapewniona, ale no jak my nakładamy sankcje, a z drugiej strony mówię, pompujemy z 700 milionów euro dziennie w benzynie Putinowi, tankując na Orlenach czy innych stacjach, albo puszczamy mu tiry z zaopatrzeniem, no to co to jest w ogóle za historia? Co to jest za pomysł? Mam nadzieję też, wiecie, że się rzecz... Znaczy szczerze wam powiem, nad tym będziemy jeszcze oczywiście pracować. Ja też nie chcę wybiegać przed szereg, ale takie rozmowy gdzieś toczymy i będziemy toczyć. Mam nadzieję, że tu się coś więcej przewróci w tej polskiej polityce. Nie tylko, że będą nowe wybory i PiS je wygra szybko, bo na wojnie. Tylko, że uda nam się zrozumieć wszystkim, że to są naprawdę nowe czasy, to co się wydarzyło po 24 lutego i one wymagają absolutnie, absolutnie, totalnie nowego sposobu myślenia o polityce. Ja bym szczerze wam powiem, może jeszcze się tym nie dzieliłem tak zupełnie wprost, ja uważam, że to nie jest moment, w którym można by było poprzestać na tym, że wymienimy tę partię na inną partię. Musimy stolik wywrócić. Cały ten stolik, przy którym od 30 lat ten spór w Polsce jest zablokowany. Totalnie. I w których od prawie 20 lat zajmujemy się wyłącznie tym sporem personalnym, który między dwoma emanacjami w postsolidarnościowej idei się toczy. Ja już jestem tym zmęczony, ja mam tego dość. Ile jeszcze będziemy to? Przeniesiemy to na kolejną kadencję? Tu by trzeba było zrobić totalną rewolucję, wywrócić stolik całkowicie, zmienić po prostu kompletnie krajobraz tej polityki. Nowe czasy wymagają nowej siły, nie tylko jednej politycznej, ale nowego układu, nowego myślenia, nowego sposobu, nowej generacji jakby myślenia o tym wszystkim, co się dzieje. Dzisiaj jest na to okno, dzisiaj jest na to czas. I będę bardzo mocno nad tym pracował, żebyśmy wyszli z tego mądrzejsi, silniejsi i I do przodu, tak? Każdy kryzys jest po to, żeby wyjść do przodu. Nie wiem, ja nie znam mandaryńskiego, kiedyś się uczyłem, ale tam podobno jest tak, że słowo kryzys to składa się z dwóch elementów, zagrożenie i szansa. To dokładnie o to chodzi. To tak dzisiaj powinniśmy o tej sytuacji myśleć. Słuchajcie, lecę, bo Sejm czeka. Jezus Maria, już muszę lecieć. Dokończywszy przebranie się za pana przewodniczącego, tak jak wypada do polskiego parlamentu. Widzimy się, słyszymy się, jesteśmy ze sobą, trzymajmy się mocno razem, walczymy każdy na swoim froncie, żeby to szaleństwo zatrzymać, żeby dobro rzeczywiście zwyciężyło zło. Ściskam was wszystkich bardzo serdecznie, dobrego i spokojnego dnia i weekendu z mnóstwem pracy na rzecz tych, którzy dzisiaj tak mocno cierpią, z mnóstwem otwartego serca, wrażliwości, solidarności. Słuchajcie, dzisiaj musimy zrobić tę robotę, żebyśmy po przejechaniu tego zakrętu mogli powiedzieć sobie, zdaliśmy egzamin. Zdaliśmy egzamin, bo tylu egzaminów, ile my musimy zdawać w naszym pokoleniu, pandemia, wojna, teraz ten, to już naprawdę bardzo dawno, bardzo dawno nie było. Ale damy radę, zobaczycie. Wszystkiego dobrego, trzymajmy się.